Dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale wideo. Ten film będzie trochę taki poważniejszy, w sensie mam nadzieję, że wam to nie będzie jakoś bardzo przeszkadzać, ale chciałem zrobić ten film, bo wiem, że są osoby, które, które może miały podobne problemy do mnie. Wiem, że na polskim YouTubie chyba nie ma takiego filmu o tym. Też nie jest jakiś taki bardzo popularny temat. Emetofobia. Czym to właściwie jest? Emetofobia jest to ogólnie lęk przed jakby tą samą czynnością, ale przed, też przed widzeniem osób, które wymiotują i tak dalej. Nie jest to dosyć popularna fobia, w sensie ja się chyba nie spotkałem z żadną osobą, która ma tą fobię akurat. Nie jest to arachnofobia, która jest bardzo popularna. Jak już wspomniałem, emetofobia jest to lęk przed wymiotami. Może zacznę od tego, jak to się wszystko zaczęło, żebyście mieli też kontekst. W marcu dwudziestego pierwszego roku zdarzyła się taka dosyć nieprzyjemna sytuacja, od której mam wrażenie to wszystko się zaczęło. Pamiętam, że moja siostra pojechała wtedy z moją mamą do szpitala. To nie było nic poważnego, jakieś tam, szczerze mówiąc nawet nie pamiętam. No ale zostałem sam z moim bratem w domu. Ja sobie grzecznie siedziałem na laptopiku, tam nie wiem, oglądałem jakieś... Nie wiem, co się oglądało w dwudziestym pierwszym roku. Że wiem, że chyba tam ogarniałem pokój też, tam sprzątałem, coś, nie, coś, coś takiego. Mój brat do mnie przyszedł, otworzył drzwi, powiedział, że go brzuch boli, po czym zwymiotował. Ja w tamtym momencie, kiedy on zwymiotował, on, ja po prostu pobiegłem, pobiegłem w kąt pokoju, zacząłem płakać, zacząłem krzyczeć, zacząłem... Nie, nie mogłem się w ogóle uspokoić, nie mogłem oddychać. Po prostu miałem po prostu gigantyczny atak paniki. Czułem się tragicznie. Pamiętam, że tam krzyczałem coś tam, żeby on poszedł do łazienki czy coś. On tam stał, nie wiedział, co się dzieje w ogóle. Też dla kontekstu sytuacji, mój brat miał wtedy jakieś, nie wiem, pięć lat. W końcu udało mi się jakoś uspokoić. Zadzwoniłem do mamy, zadzwoniłem do mojej cioci, żeby to wszystko ogarnąć. To leżało na podłodze i ja nie, nie byłem w stanie po prostu ani, ani na to patrzeć, ani na to, ani się do tego zbliżyć. I to nie było takie coś, że to mi obrzydzało, bo to, to swoją drogą, ale to był po prostu taki niewyjaśniony lęk. Ja się bałem po prostu. I to była sytuacja, która wszystko zapoczątkowała. Ogólnie ta cała historia może wydawać się wam się trochę śmieszna, <laughs> w sensie, że wystraszyłem się tego, że mój brat wymiotuje i, i tak dalej, i zrobię z tego taką wielką rzecz, ale jest to coś, co uprzykrzało mi życie przez pewien czas, także to, to może się wydawać absurdalne, ale taka jest prawda. Po tej sytuacji zacząłem bać się mojego brata, to do tego stopnia, że ja nie potrafiłem nawet siedzieć przy nim. Jak on otwierał usta, to ja miałem taki odruch, że ja uciekam stamtąd, z, z tego pokoju. Było to dla mnie okropnie stresujące. Widziałem tą sytuację, kiedy on jak był, jakby już była sytuacja ogarnięta, co nie wieczorem, jak on spał. On leżał, usiadł, zwymiotował i poszedł dalej spać. I to w ogóle jest absurdalne. Ja widziałem tę sytuację i ta sytuacja tylko to pogłębiła. Ja nie byłem w stanie siedzieć koło tego człowieka, nie byłem w stanie siedzieć koło mojego brata, bo ja się po prostu tak bałem, że nie wiem, że znowu zwymiotuję albo coś. Potem już było wszystko okej i jakby on nie, nie był chory w żaden sposób ani nic, ale ten lęk został. Są wakacje dwa tysiące dwudziestego pierwszego chyba, albo dwa tysiące dwudziestego drugiego, już nie pamiętam. Leżę z moim bratem w Danii na wakacjach byliśmy. Moja mama postawiła Dwa materace koło siebie, w sensie mieliśmy spać na dwóch materacach po prostu osobnych. Znaczy to były takie materace, nie takie dmuchane, tylko takie, wiecie, takie, takie no zwykłe. Postawiła nam to w salonie i mieliśmy tam sobie spać. Ogólnie wszystko było spoko, ale tam sobie, nie wiem, coś tam oglądałem czy coś. W momencie, kiedy mój brat ruszył się, nie wiem, o milimetr, kaszlnął, to ja byłem w stanie wybiec z tego łóżka, bo bałem się, że coś się stanie. I ja tak żyłem przez jakieś dwa tygodnie, w takim ciągłym lęku, gdzie ja nie potrafiłem przebywać koło mojego brata. I to się zaczęło przekładać na więcej osób i na, na większą skalę. Ja potrafiłem mieć ataki paniki w momencie, kiedy zobaczyłem w jakimś serialu, nie wiem co ja wtedy oglądałem, jakimś Sex Education chyba pamiętam, że wtedy oglądałem. Była, była tam scena, w której Otis y, wymiotował, to ja nawet nie umiem tego opisać, tego uczucia. Było okropne, było takie, byłem po prostu zamrożony ze strachu. Faktycznie mnie afektowało, że ja codziennie, to nie było tak, że, że w, w momencie, kiedy coś takiego się wydarzało, to ja się wtedy bałem. Ja się bałem cały czas. Ja się bałem chodzić do szkoły, ja się bałem chodzić gdziekolwiek tak naprawdę, gdzie mogłaby się wydarzyć taka sytuacja. Szczególnie jeżeli chodzi o takie dzieci, bo jak jest osoba dorosła, no to no, nie zwymiotuje przed tobą i jakby nie, nie odwali nic takiego raczej. Pójdzie do łazienki, ale głównie jeżeli chodzi o dzieci. I było parę takich sytuacji, w których mój brat wymiotował na przykład, albo widziałem, jak ktoś wymiotuje inny. I w momencie, kiedy ta fobia się tak uspokajała, że tak powiem, to zdarzyła, zdarzyła się kolejna sytuacja, która znowu pobudzała we mnie ten lęk i nie byłem w stanie żyć tak naprawdę. Naprawdę wiem, że to się może wydawać jakieś takie absurdalne, brzmi jakbym przesadzał, ale tak naprawdę było. Szczególnie miesiąc po takiej sytuacji, w której ktoś, widziałem, jak ktoś wymiotuje, nie byłem w stanie normalnie funkcjonować i się nie stresować. To było, ta, to było tak, że była taka sytuacja, w której się to działo, to był, to był pik, nie w tym dobrym sensie. Tygodnia na tydzień się to uspokajało i znowu była taka sytuacja i znowu był pik. Znowu o tym myślałem i znowu się stresowałem tym. I to było strasznie dziwne, bo to nie jest codzienność, że ktoś wam, nie wiem, będzie wymiotował. No ale tego się bałem, że zdarzy się taka sytuacja. Byłem u mojej cioci i to było chyba na urodzinach czy coś takiego. No znowu zdarzyła się taka sytuacja. Ja poszedłem do pokoju, gdzie byli damscy goście. Ja nie chciałem zacząć pajacować, ja nie chciałem, ja jakby ja nie chciałem robić jakiegoś problemu, co nie, ale ja zacząłem się trząść, zacząłem, zacząłem płakać, zacząłem, nie mogłem w ogóle za, nabrać od, zabrać oddechu. Jak wróciłem do domu, to się przespałem i trochę się uspokoiłem z tym, ale potem znowu przez parę tygodni była taka sytuacja, gdzie się ciągle tym stresowałem i ciągle jakby byłem on. Takich sytuacji było parę. Jedna sytuacja była u mojej przyjaciółki i też okropnie się z tym czułem, że ona musiała mnie widzieć w takim stanie. Bo to doszło do tego stopnia, że nawet nie było takiej sytuacji, żeby ktoś wymiotował, ale ona o tym wspomniała i to już włączyło we mnie to ten lęk. Ja naprawdę chciałbym przesadzać. Było coś takiego, że ja się bałem jeść coś, co było, nie wiem, dwa dni przed końcem terminu albo w dniu terminu ważności i dalej się w sumie boję. Ja od zawsze jakoś tak nie podchodziłem do takich produktów, które Mimo tego, że nadają się do zjedzenia po terminie, nie wiem, to nie jest nie jakieś mięso, ale nie wiem, jakiś serek na przykład czy coś, to się bałem to zjeść. Kolejna sytuacja była na wtopie. Jeżeli nie wiecie, co to jest wtopa, to jest takie, takie spotkanie teatralne, powiedzmy. Taki, może nie festiwal, bo to nie, to jest bardzo takie prywatne. Organizator zaprasza różne zespoły takie teatralne, nie wiem, spektakle jakieś są i tak dalej. Sytuacja wyglądała tak, że poszliśmy sobie do K F C, bo czemu nie? Nie wiem, czy to było w sumie K F C czy McDonald's, nie, nie pamiętam już. No ale no, poszliśmy sobie gdzieś, tak? To było po północy już. Ja w pewnym momencie zacząłem czuć się tak nie najlepiej. Po prostu było mi niedobrze. Nie wiem, my się jakoś synchronizowaliśmy czy coś. Dosłownie wszyscy, wszyscy zaczęli się tak czuć. To nie było coś z tym K F C, tylko po prostu ktoś był chory i pozarażał. Wracaliśmy stamtąd i moja koleżanka zwymiotowała na ziemię. Ja na szczęście nie widziałem tego, bo zam-, zatkałem uszy i zamknąłem oczy. Ja tak zawsze robiłem, jak zdarzyła się taka sytuacja. No ale potem niestety wracałem, trząsąc się cały. Moja koleżanka próbowała mi jakoś pomóc, nie wiem, coś tam mówiła do mnie, żebym oddychał, a ja takie: kobieto, czy ty się możesz zamknąć? W sensie, bo mi jest, mi jest łatwiej się uspokoić, jak nikt do mnie nie gada, szczególnie w takiej sytuacji. Potem poszedłem do łazienki, byłem w tej łazience z dwie godziny, bo to też jest taka rzecz, że ja, jeżeli jestem chory, jeżeli mam jakąś jelitówkę czy coś, nie jestem w stanie wyjść z łazienki. Nie wiem, ja się boję, że ja zwymiotuję, nie zdążę dobiec do łazienki czy coś, to ja jestem w tej łazience i ja spędziłem w tej łazience bardzo długo czasu. Siedziałem w tej łazience i próbowałem w pewnym momencie się w ogóle zmusić do wymiotów, żeby zwymiotować, żeby mieć to za sobą. Ja miałem w ogóle jakieś mroczki przed oczami, była tragedia. I też starałem się unikać takiej nomenklatury typu, nie wiem, żyganie czy, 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 czy coś takiego. Ja wiem, jak to brzmi, ale nie byłem w stanie ich wypowiedzieć. Ja nie byłem w stanie się przełamać, żeby ich wypowiedzieć. To brzmi, to brzmi strasznie absurdalnie, ale tak było. Ostatni raz, kiedy coś takiego mi się przydarzyło, to było w dwa tysiące dwudziestym czwartym chyba? Gdzieś na początku albo pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiem, że to było w pierwszej klasie na W F-ie. Mój serdeczny kolega, który niestety już ze mną nie chodzi do, do, do klasy. Bardzo, <laughs> bardzo ubolewam nad tym. Zwymiotował, pamiętam, w, chyba w, tam w toalecie na W F-ie. Dalej mam ten obraz przed, przed oczami. Ja nie wiem w końcu, czy on faktycznie wymiotował, czy on zrobił sobie, robił sobie jaja. Nie mam pojęcia, ale, ale znowu miałem atak paniki i znowu to było strasznie humiliating, bo nie dość, że miałem ten atak paniki, to jeszcze miałem go przed osobami, które, które są z mojej klasy. I pamiętam, że poszedłem potem do e, pani i wysłała mnie do pani psycholog, gdzie pani psycholog nic nie pomogła. Z, z całym szacunkiem. I ja tak z tym żyłem i nie wiem, czy mogę powiedzieć, że żyję dalej. Mam wrażenie, że to już się uspokoiło, w sensie nie jest to tak nasilone jak wcześniej. Dawno nie miałem takiej sytuacji, żeby ktoś wymiotował przy mnie albo żeby, żeby była taka sytuacja po prostu. Dalej staram się pomijać sceny, które to zawierają. Jest jakiś taki blok na Tumblrze chyba. Przed każdym nowym filmem, jaki widzę, to wpisuję sobie po prostu emetofobia warnings i to faktycznie jakby są, są normalnie ostrzeżenia. Ludzie dają od której minuty do której i tak dalej. Szczególnie w takich e, W bardziej popularnych y, serialach i filmach. Tą stronę odkryłem, jak byłem w takim no, w najgorszym czasie, jeżeli chodzi o to, tą fobię, że no, uratowała mi dupę trochę. Chcę się postarać, że tak powiem, bardziej wystawiać na te takie sceny, które zawierają wy, wymiotowanie i tak dalej. W sensie jakichś filmach, serialach. Wiem, że to mi może się trochę pomóc oswoić z tym. I czemu ja ten film nagrywam w ogóle? Wiem, że są osoby, którym ten film może pomóc, osoby, które mają jakieś takie fobie, które nie są aż tak popularne i są uznawane za dziwne.
Może też nie fobie takie o, ale takie lęki, które nie są do końca zrozumiałe przez innych.
Może to też wam pokazać, że też byłem w takiej sytuacji i rozumiem was. Wiem, że takie osoby potrzebują tego, żeby ktoś ich zrozumiał, bo byłem, sam byłem w takiej sytuacji. Wiem, że niektórzy mogą się odpalić i powiedzieć, że to jest w ogóle to dzisiejsze pokolenie, to jest w ogóle pokolenie płatków śniegu w ogóle. Ale co ja mam powiedzieć, jak tak mój organizm reaguje na to? To chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeżeli macie jakieś swoje historie i tak dalej, które, z którymi chcecie się, się podzielić, to zachęcam do komentowania, bardzo chętnie poczytam sobie. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na Instagrama, Twitcha i Discorda. A my widzimy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym materiale wideo. Matko, ja się żegnam jak Gosia. Przepraszam, Gosiu, ci ukradłem, że ci ukradłem pożegnanie. Buziaczki i papa. Pa.